Hello, cześć, cześć wszystkim. Jestem taka podekscytowana z samego rana, bo jadę do Natalii na ognisko. I tak się cieszę, bo się naprawdę bardzo, bardzo stęskniłam za moimi przyjaciółmi z Warszawy. I, i będzie super, wiem to. No a teraz chyba trochę zabłądziłam, bo powinnam trafić do działu chyba z serami. Chcę kupić oscypki na grilla, nie, na ognisko znaczy się. No i coś przydałoby się też na śniadanie kupić. Och well. Ale się cieszę normalnie. No to już jesteśmy na miejscu. Ustaliliśmy, że trafiliśmy na koniec świata, czyli w miejsce, gdzie rodzą się Natalie. No, rozpalone już ognisko i zaczynamy imprezować. Proszę bardzo. Towarzystwo tam w oddali.
Punkt, punkt pierwszy, gdy zapraszasz gości.
Witamy, witamy.
Kamurę. Siema.
Ja nie wstydzę się tego, jak wyglądałam.
Wafel. Nasza najwspanialsza Natalia. Reakcja jakakolwiek? Dobra, może być. Sefi i Wizunia.
Trzymam twoją dzidę.
Dziękuję ci bardzo. Zawsze wiedziałam, że mogę liczyć na ciebie.
I na moją dzidę.
Tak. <laughs> I też jest jeszcze koteł, admirał.
Admirał.
Kici, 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 kici. O Boże. Słodziarz.
I największa część filmu będzie poświęcona kotu.
Słodziarność. Tak, już cały film będzie przejęty przez kota.
W dodatku przy błędzie.
<laughs> O.
Tytuł filmu było ognisko, ale to nieistotne był.
<laughs> Dobra.
Tytuł filmu Kot i jakieś tam ognisko.
<laughs> Miau. O Boże, ociera się o kamerę. <laughs>
Olsikowa, nie koś tam daleko, bo się krowy pasły w tym tygodniu.
Aha, dobra, będę, będę to miała na uwadze.
Że cię zżera, a jedyny sposób to weź się pójdź za nim, dobiegniesz go, wyprzedzisz go, powiesz halo, i będziesz wiedziała, kto to jest.
To generalnie sp- sprawa z tym pociągiem była taka, że już, już wafle słyszeli, więc mogą sobie przysnąć trochę. <laughs>
Dobranoc.
No, czekałam na pociąg cztery godziny, bo miał być o... nie, pięć godzin. Miał być o siedemnastej, a było o dwudziestej drugiej. Tak więc jak miałam dojechać do Gdańska na dwudziestą trzecią, tak o drugiej jeszcze byłam w trasie i zatrzymałam się w Bydgoszczy, ponieważ stwierdzili, że pod nasz pociąg ktoś wpadł i z pięciu godzin zrobiło się sześć godzin opóźnienia. No i wtedy nam podstawili pociąg i jak jechałam tym drugim pociągiem bez miejscówki już, bo to był pociąg jakiś skądś inąd już, No to jak jechałam tym pociągiem, to trafiłam do przedziału, gdzie były dzieci i jedno dziecko, tak, jedno dziecko sobie ułożyło swoje nogi na moich nogach, a dziewczynka po, położyła sobie głowę na moim brzuchu.
Ach, twoje ulubione. Może ci podtrzymać, co?
I tak oto jechałam. No i dojechałam na piątą do Gdańska, czyli zamiast sześć godzin jechałam dwanaście.
Się przecinka.
Cudownie było, cudownie po prostu. Moje pyszne jedzonko. Mojego oscypka.
Kiełbasa.
<laughs> Kiełbasę, która była chroniona przez oscypka i przez to nawet nie zaznała ciepła. <laughs>
I am gonna...
Disney Princess. <laughs> Da sobie radę w każdej sytuacji. All MacGyver.
Tam sobie weźmiemy na razie jednego kota.
Mam jeszcze te... Chyba aż tyle to nie trzeba, wiesz?
Ona ma zajęcie, wiesz, to po prostu zostawić ją w spokoju i...
To jest pewnego rodzaju misja.
Ja nie będę z nią spać, bo...
O mój Boże, to wygląda jak ten mały jelenek. Naprawdę.
Wrzuciłaś jelonka do ognia i się tym chwalisz?
Ale zobacz, jak się cieszy.
No, to jest ognisty jeleń.
Bo on się radośnie płonie.
<laughs> Wait for me! Nie zmusisz mnie, żebym wstała, jak już się położyłam.
Zobacz. Ale ty tu nie śpisz. Natalia. Daj mi spać. Na moim łóżku.
Nie, już.
Ja mam taką fajną pościel z zabawki. To chyba dziewczyny potem będą spały.
Natalia mi kazała przywieźć pościel z Gdańska, bo jest niedobrym człowiekiem, a wszyscy inni nie przywieźli, tylko ja musiałam.
Nie, inne zabawki.
Patrz tak na to z tej strony.
Natalia mnie nie lubi.
Będziesz miała co wspominać.
Olsik, idź się myć.
Nie!
Olsik.
Nie!
Czy tak czy siak będziesz musiała pójść się umyć, bo ja muszę... Znaczy musisz stąd wstać, bo ja muszę wziąć rzeczy z łóżka.
I don't care.
Historii ma więcej.
Niech ci będzie już. Postąpię według twojej woli i pójdę. Well.